Witam Was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na dzisiejszym zgromadzeniu. Witam Was w imieniu Pana naszego Jezusa Chrystusa na tym miejscu. Z taką radością stoję dziś przed Wami, aby podzielić się Słowem Bożym, które jest niezmienne, żywe, które jest wciąż aktualne. I tak jak jest napisane w księdze Izajasza, prorok Izajasz pisze: trawa usycha, kwiat więdnie, ale słowo Boga naszego trwa na wieki. I tą prostą prawdę możemy dostrzec, patrząc się wokół nas, bo mamy bardzo suchy rok i widać, że rośliny są osłabione. Wiosna tego roku też nie była łatwa, dlatego że było bardzo sucho i było zimno. I widzimy tutaj tą prawdę, że trawa usycha, kwiat więdnie, ale jest jedno, co jest cały czas żywe i to jest właśnie Słowo Boże. Ono jest cały czas tryskającym źródłem. Pan Jezus powiedział, w Ewangelii Jana czytamy, że każdy, kto pije tę wodę, znowu będzie pragnął, lecz kto napije się wody, którą ja mu dam, nie będzie pragnął na wieki. Woda, którą ja mu dam, stanie się w nim źródłem wody wytryskującej ku życiu wiecznemu. A więc nasz Pan jest naszym jedynym źródłem, które jest nieskończone, wieczne i które nas nigdy nie zawiedzie. Kochani, tym krótkim wstępem pragnąłem zachęcić nas wszystkich, abyśmy z taką nową wrażliwością i otwartością spojrzeli na Boże Słowo jako żywe i trwałe źródło, które przemawia dzisiaj również do naszych serc w konkretnych okolicznościach, w miejscu, gdzie jesteśmy, etapie naszego życia, w naszych radościach i w naszych problemach, które ciągle do nas mówi. Chciałbym się dzisiaj podzielić przesłaniem dotyczącym codziennego uwielbienia Boga, uwielbiania Boga w naszym życiu. Otwórzmy list do Kolosan, 3 rozdział. Chciałbym przeczytać 3 wersety. List do Kolosan, rozdział 3 i przeczytamy od wersetu 15 do wersetu 17. A w sercach waszych niech rządzi pokój Chrystusowy, do którego też powołani jesteście w jednym ciele, a bądźcie wdzięczni. Słowo Chrystusowe niech mieszka w was obficie, we wszelkiej mądrości nauczajcie i napominajcie Jedni drugich przez psalmy, hymny, pieśni duchowne, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. I wszystko, cokolwiek czynicie w słowie lub w uczynku, wszystko czyńcie w imieniu Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu. Chciałbym podzielić się dzisiaj z wami takim krótkim przesłaniem, które koncentruje się wokół uwielbiania Pana w naszym życiu. Mieliśmy przed chwilą wyjątkowy czas. Wszyscy razem mieliśmy czas uwielbienia, czas śpiewu. Wspólnie wywyższaliśmy naszego Pana poprzez pieśni, które były śpiewane, poprzez modlitwy, które były zanoszone. To jest naprawdę piękne, kiedy jako wspólnota możemy wszyscy razem stanąć przed Panem i oddawać Mu chwałę. Jest to poruszające, jest to duchowo budujące, jest to głębokie. Psalmista pisze w psalmie 147: Chwalcie Pana, albowiem dobrze jest śpiewać Bogu naszemu, bo to rzecz wdzięczna. Pieśń chwały jest Mu miła. Kochani, dobrze jest śpiewać Bogu naszemu, dobrze jest zanosić pieśni. To jest wdzięczna rzecz. Jest to miłe naszemu Bogu, kiedy uwielbiamy Go, kiedy śpiewamy. Jakie nastawienie mamy w trakcie uwielbienia? O czym myślimy w trakcie śpiewu? Jak wykorzystujemy ten czas, który jest w trakcie uwielbienia? Jak spożytkujemy czas cichy między pieśniami, gdy zanoszone są modlitwy? Jak wygląda nasze uwielbienie? W psalmach jest wiele zachęcenia odnośnie uwielbienia, abyśmy czynili to z zaangażowaniem. Tych wersetów jest bardzo, bardzo dużo. Przykładowy. Pójdźcie, radośnie śpiewajmy Panu, wznośmy okrzyki radosne skale zbawienia naszego. Pójdźmy przed oblicze Jego z dziękczynieniem, wykrzykujmy Mu radośnie w pieniach. Gdy chwalimy naszego Pana, wyrażamy zaufanie, wdzięczność i zachwyt nad tym, kim On jest. Jest to szczególny czas, gdy w naszych sercach zbliżamy się do Boga. Uwielbiam atmosferę, kochani, takiego prawdziwego uwielbienia, które płynie z takiej naszej głębokiej świadomości tego, kim jest Jezus i tego, co uczynił dla każdego z nas z osobna.
Piękny jest czas, kiedy możemy, każdy z nas, czy indywidualnie, czy tutaj na nabożeństwie wielbić Pana za ogrom łaski, który nam okazał. Kiedy mamy tę świadomość, jak wiele zostało nam darowane, jak wiele zostało nam przebaczone. Prawdziwe uwielbienie płynące z głębokiej miłości, zaufania do naszego Pana. Nie uwielbienia, które dziś często staje się modne, czyli uwielbienia pełnego efektów, w cudzysłowie mam napisane klimacików, tańców, dymów czy flag. I takie niestety różne okoliczności możemy widzieć nawet już wokół nas. Nie musimy wcale jechać daleko czy lecieć na inny kontynent. Takie rzeczy są niestety już tu, teraz, wokół nas. To mnie utwierdza w tym, że zaprawdę Pan jest już też blisko. Jego przyjście jest wkrótce, we właściwym czasie, ale z pewnością Pan nadchodzi. Uwielbienie, którego celem nie jest budowanie samego siebie, ale budowanie Królestwa Bożego i innych, by ci zwrócili swoje serca ku jedynemu Bogu. Niestety Kościół, ja tutaj tak teraz mówię generalnie, ale w wielu przypadkach staje się miejscem, w którym zaczynają się liczyć tylko statystyki, aby tylko przyciągnąć, aby się działo. Zamiast przyciągającej mocy Boga i Jego słowa eksponowane jest wszystko inne. Bo można wyeksponować Kościół jako grupę, jako budynek, ludzi, kaznodziei, aktywności, spotkania, różne wydarzenia, a jednocześnie można zapomnieć o tym, by wyeksponować ludziom naszego Pana, Boga, Jezusa Chrystusa. Można się skupiać na słowie Boga, ale nie wnosić go do życia. Wielu niestety zapomina o słowach Pana Jezusa: weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, że jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Niestety dzisiaj niekiedy uwielbienie staje się już nie takim uwielbieniem, jakim powinno być. Nie jest ono skoncentrowane na Panu, ale często na nas samych.
Kiedyś, jeszcze, no już parę lat temu, ale rozmawiając z niektórymi osobami, które tak, to były tematy duchowe, ale zachęcano mnie do tego, żeby się zmienić, ale zacząłem się zastanawiać, czy ja naprawdę muszę iść na kompromis z grzechem, żeby kogoś przyciągnąć do Chrystusa. Czy mam się upodabniać do świata, by zdobyć jego uwagę, licząc, że później przemycę Ewangelię? Czy żeby dotrzeć do kogoś, kto imprezuje, mam zacząć chodzić z nim na imprezy, pić, mówić jego językiem, żeby potem przekierować tą rozmowę na Boga? Jezus przychodził do grzeszników, ale nigdy nie przyjmował ich stylu życia. To oni byli przemieniani przez Jego obecność, nie odwrotnie. My nie jesteśmy powołani do tego, by przypodobać się światu, ale aby być światłem, które świeci inaczej. Wy jesteście światłością świata. Cenię sobie atmosferę uwielbienia, w którym panuje w naszych sercach myśl uniżenia, pokory i głębokiej powagi w oddawaniu chwały naszemu Bogu. Prawdziwe uwielbienie rodzi się w ciszy serca, gdzie Bóg spotyka się z naszą szczerością i oddaniem, nie w powierzchownych pokazach czy spektaklu. Psalm 147, kilka wersetów. Pan podnosi pokornych, bezbożnych do ziemi poniża. Śpiewajcie Panu pieśń dziękczynną, grajcie Panu naszemu na cytrze. On okrywa niebiosa obłokami, przygotowuje deszcz na ziemi, sprawia, że trawa rośnie w górach. Daje bydłu pokarm jego, młodym krukom, gdy do niego wołają. Nie lubuje się w sile rumaka, nie ma upodobania w goleniach męża. Pan ma upodobanie w tych, którzy się go boją, tych, którzy ufają łasce Jego. Psalm 51. Ofiarą Bogu miłą jest duch skruszony. Sercem skruszonym i zgnębionym nie wzgardzisz, Boże.
Czasami zdarza się nam, że patrzymy na Słowo Boże i możemy je rozważać, ale go nie wprowadzać do naszego życia. I taka sytuacja jest bardzo podobna do pewnej myśli, takiego przykładu, kiedy profesor rozmawia na sali ze swoimi studentami i prosi, aby wykonali konkretne ćwiczenia. Poinformował, że przyjdzie po jakimś czasie, a oni aby działali. No i przychodzi po paru godzinach, a tam nic. A studenci mówią, no bo myśmy stworzyli wspólną rozmowę i rozważaliśmy piękno słów pana profesora, wykonajcie ćwiczenia. I często właśnie tak jest, że my możemy rozważać Boże Słowo i się nim możemy go rozważać, ale go nie wprowadzać. Nie ma to po prostu przełożenia na nasze życie. Rodzi się takie pewne pytanie. Co się dzieje z nami po uwielbieniu? Kiedy mamy ten czas tutaj w zborze chociażby, czas uwielbienia, śpiewania pieśni, modlitwy, bo ten czas się kończy, nabożeństwo zostaje zakończone, mamy cały tydzień, czy na przykład rano mamy czas modlitwy, ale później odkładamy Boże Słowo i idziemy do naszej pracy, mamy obowiązki. Czy to doświadczenie pozostaje w naszych sercach na dłużej, doświadczenie uwielbienia? Może mamy nieustannie śpiewać i grać? Może powinniśmy nosić ze sobą zawsze gitarę albo jakieś małe pianino i chodzić wszędzie z instrumentami i śpiewać, grać. Może z gitarą jeszcze troszeczkę łatwiej, ale z pianinem byłoby już troszeczkę trudniej. Wracając do listu do Kolosan. Niech słowo Chrystusa mieszka w was obficie. Nauczajcie i napominajcie wzajemnie wszelką mądrością przez psalmy, hymny, pieśni duchowe, wdzięcznie śpiewając Bogu w sercach waszych. A wszystko, cokolwiek czynicie, w słowie lub w uczynku, czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując Bogu Ojcu przez Niego. Kochani, a więc uwielbienie w naszym życiu powinno być przedłużeniem tego, co mamy na przykład tutaj w trakcie nabożeństwa. Bo uwielbienie nie ogranicza się tylko do muzyki i śpiewu, czy do wzniosłych słów w modlitwie. Uwielbienie powinno przenikać nasze całe życie, kształtując każde słowo i każdy czyn.
Każde nasze postępowanie powinno być uwielbieniem dla Pana. I warto właśnie zadać sobie pytanie, czy to, co robię, uwielbiłoby Boga, chociażby w jakimś tam stopniu? Czy Pan Bóg mógłby sobie przyjąć chwałę z naszej pracy, z naszej rozmowy, z naszego czasu, z naszego poranku? Czy mógłby sobie przyjąć chwałę z relacji, jakie pielęgnujemy? Odnośnie uwielbienia, kochani, mam taką jeszcze myśl. Kiedyś na początku, kiedy zaczynałem dzielić się, jeden z moich najbliższych braci w wierze, z którym wtedy łączyła mnie głęboka duchowa więź, wskazał mi postać Mojżesza jako wzór autentycznego posłańca Boga. W Księdze Wyjścia, w drugiej Księdze Mojżeszowej, w 34 rozdziale, od wersetu 29 czytamy takie słowa. A gdy Mojżesz zstępował z góry Synaj, mając w ręku dwie tablice świadectwa, nie wiedział Mojżesz, gdy zstępował z góry, że skóra na twarzy jego promieniała od rozmowy z Panem. Taki obraz, który mi po prostu pozostał w sercu na długo. Mojżesz zstępował z góry Synaj, a jego twarz jaśniała. Tak głęboko i prawdziwie spotkał się z Bogiem, że nie dało się rady tego ukryć. To był odblask Bożej chwały. I to mam taki obraz mam w sercu, aby na co dzień, tam gdzie jesteśmy, wchodzić właśnie też z taką Bożą obecnością. Bo kiedy przebywamy blisko Boga, tego się nie da ukryć. Gdy się modlimy stale, gdy czytamy Słowo, gdy przebywamy w Jego obecności, to musi być widoczne. I gdy Mojżesz zszedł z góry Synaj, było to widoczne, jego twarz jaśniała. Nasze życie powinno być właśnie takim przedłużeniem uwielbienia. Czasami tak jest, że w trakcie śpiewania pieśni, czy gdy mamy taki uroczysty czas, jesteśmy w stanie wykonać wszystko dla Boga. Tak myślimy, że wszystko jesteśmy w stanie zrobić. A kiedy przychodzi codzienność, no to już te myśli są mniej entuzjastyczne. Ale czy wychodzimy, powiedzmy, do pracy, tam gdzie jesteśmy, właśnie tak jak Mojżesz schodził z góry Synaj, czyli pełni Bożej obecności, naładowani tą taką atmosferą Bożej bliskości.
Dla mnie to miało bardzo mocny, bardzo mnie to dotknęło, szczególnie w kontekście właśnie dzielenia się słowem, że nie może to być coś przypadkowe czy powierzchowne. To powinno wypływać z miejsca modlitwy, pokuty, uniżenia i trwania w słowie. Tylko to, co zrodzone w obecności Boga, czyli w cichości serca i poruszeniu Ducha Świętego, ma moc przemieniać innych. Można wypowiadać różne słowa, które będą po prostu ludzkim dźwiękiem, a nie Bożym przesłaniem. Z serca, które jest karmione słowem, zanurzone w modlitwie, otwarte na Ducha Świętego, wypływa nie tylko miłe świadectwo, ale całe życie jest ofiarą, które jest miłe Bogu. Na co dzień. Kiedy się budzimy zaraz po przebudzeniu, Panie, dziękuję Ci za ten dzień i uwielbiam Cię za to, że pozwoliłeś mi wstać i darowałeś kolejny dzień, że będę ten dzień mógł wykorzystać na Twoją chwałę. Przygotowując posiłek, dzięki Ci, Panie, za ten posiłek. Przecież tak wielu ludzi już nic nie jadło od tak wielu dni. Kiedy stoisz w korku, a Ci się bardzo śpieszy, zamiast narzekać, można zacząć śpiewać i się modlić. Przecież jeśli ufamy Bogu, to On i tak ma wszystko pod kontrolą. Jeśli się mamy spóźnić, to z jakiegoś powodu się mamy spóźnić. Jeżeli Mu ufamy, jeżeli Go prowadzimy, jeżeli On nas prowadzi. W trakcie pracy krótka modlitwa. Nawet nie trzeba odkładać narzędzi. Można w trakcie wykonywania pracy pomodlić się. A mi się to tak często zapomina. Czasami cały dzień można przeżyć i się nie pomodlić w ogóle poza porankiem i wieczorem. A przecież niewiele trzeba. Pracuj wielbiąc Boga. Wybieraj uczciwość, prawdę. W Bożym Słowie jest też napisane, a więc czy jecie, czy pijecie, czy cokolwiek innego czynicie, wszystko czyńcie na chwałę Bożą. Wracając do listu do Kolosan, cokolwiek czynicie słowem albo uczynkiem, wszystko czyńcie w imię Pana Jezusa, dziękując przez Niego Bogu Ojcu.
Pracujmy sumiennie i uczciwie, jakbyśmy pracowali u samego Boga, jak dla samego Boga. Rozmawiajmy z pokorą, pamiętając, że Pan jest obecny w każdej rozmowie. Uwielbiajmy Go naszymi słowami. Możemy też wielbić Boga, prowadząc samochód odpowiedzialnie, dając dobry przykład i nie powodując zgorszenia u innych. Ten przykład był już tutaj powiedziany, ale jak już musimy się z żoną albo mężem pokłócić, to pamiętajmy, aby w imieniu Pana, z miłością i cierpliwością. Pomagajmy innym bez oczekiwania na rozgłos, a Bóg i tak nam to wynagrodzi. On jest uwielbiony z kubka zimnej wody, którego damy z czystym sercem, aby uwielbić Boga. Możemy też okazywać uwielbienie Boga, słuchając uważnie innych i traktując innych z szacunkiem. Możemy uwielbiać Boga, słuchając innych. Ja tak mam czasami, że wiadomo, gdzieś w mojej pracy jest tak, że ja cały czas praktycznie muszę być na łączach. Często tak jest, że telefon zagłusza jakąś rozmowę, czyli rozmawiam z kimś, na przykład z żoną i nagle jest telefon, no i czy tam jakiś klient, czy coś. Ale taka myśl, aby odłożyć telefon, by posłuchać osoby, z którą rozmawiasz i uwielbić przez to Boga. W takiej prostej rzeczy, ale czy ma to, to też może uwielbić Boga. Kochani, jeszcze jedna myśl taka. Życie jest jak książka, której każdą stronę możemy przeczytać tylko raz. I nie ma możliwości, aby się cofnąć czy powtórzyć to, co minęło. Tak jakbyśmy czytali książkę i przeczytali stronę za stroną, ale nie moglibyśmy wrócić stronę wcześniej, nawet zdanie wyżej. I nasze życie jest właśnie jak taka książka. Dlatego każda chwila jest wyjątkowa i niepodważalna. Warto żyć świadomie, doceniać to, co mamy i wypełniać każdy dzień miłością, wdzięcznością Bogu. Nie traćmy czasu na rzeczy, które są bezwartościowe. Piszmy historię swoją tak, aby była pełna Bożej obecności i prawdziwego uwielbienia. Wykorzystujmy właściwie nasz czas, wielbiąc Boga, wywyższając Go naszym życiem.
Ta pieśń, którą śpiewaliśmy, Pójdź do Jezusa, dziś jeszcze czas, jest jedną z moich ulubionych pieśni. Szczególnie refren. Ujrzym widok piękny jako cud, gdy rzuciwszy grzechu złość i brud. Wkroczymy wreszcie w niebieski gród, Jezu, przychodzę już. Czy idziemy przez to życie z uwielbieniem, wielbiąc Boga? Czy moglibyśmy powiedzieć świadomie: Jezu, przychodzę już. Tak, przychodzę. Pójdźmy do Jezusa. Dziś jeszcze czas. Kochani, takim krótkim przesłaniem chciałem wszystkich nas zachęcić do tego i siebie przede wszystkim, abyśmy uwielbiali Boga w każdej chwili i żeby z naszego życia płynęła Jemu chwała. Żebyśmy zostawiali, tak jak ostatnio było mówione, ślady Bożej obecności tam, gdzie jesteśmy. Bo nie trzeba być wybitnym, utalentowanym, żeby wielbić Boga. Możemy to robić w każdej czynności, w każdej chwili. Ja na przykład mam taki problem, że w śpiewaniu się troszkę mijam z tonacjami, a że lubię pieśni, no to rozwiązanie jest proste. Wystarczy włączyć rębak czy nożyce i można śpiewać cały dzień, bo nie słychać i tak. Nie każdy musi ładnie śpiewać, nie każdy musi pięknie się modlić, ale przez proste dziękuję uwielbiony jest nasz Pan. Przez proste czynności. Tylko zależy, jak na to patrzymy. Ale gdy zaczniemy patrzeć na nasze życie, że naprawdę w każdej chwili możemy wielbić Boga, to ono naprawdę będzie miłe i będzie przynosić Jemu chwałę. Amen.